Hej, ma, chcę zobaczyć mojego Charizarda, jakiego mam w domu. Chodź do mnie do domu, pokażę ci mojego sokoła, będzie ci się podobać. Podwójne punkty V I P. Jak się nazywa dziewczyna rosnąca na klocki? Klockara? <laughs> Przyzna się, kto wyrwał dziewczynę na sokoła Millennium T T. Wyobraźcie sobie, to wchodzicie na, do klubu, i ten, jesteście po dwóch głębszych i podchodzicie do laski. Mała, chcesz zobaczyć mojego sokoła Millennium, jakiego mam? <laughs> Innego na też też Chodź do mnie do domu, pokażę ci mojego sokoła, będzie ci się podobać. O Boże, eee, mnie na I T I T nie stać, nie wiem, nie wiem jak to z Oksu. No I T I T nie jest drogi, ma chyba o dziewięć albo osiemset w tym momencie. Są droższe modele, abyście chcieli sobie wyrwać. Wiecie co, jakbyście powiedzieli, chcieliby wyrwać laskę na zestaw z Lego Insider Toura, to wtedy byście powiedzieli, o mała, chodź tu pokażę ci mojego Inside Toura, jakiego miałem zarąbistego, to wtedy by akurat byłoby to niezłe do zrobienia. Wpadłaby wam na chatę i zobaczyła, uuu, ale to fajne tutaj ma stary, naprawdę nice one, podoba mi się to, kręci mnie to. <laughs> Ale tak by to wyglądało, no. Gdzieś tam widziałem na, chyba na Lego Polska mema. Eee, z tym takiego właśnie, no, wyrywanie na Lego. Eee, że on <laughs> wyrywa kobietę na klocki Lego, to on mówi, że nie, a wiem swoje. Nie, nie wyrywam na klocki Lego, sorry, to nie działa akurat. Jak powiesz, że mam klocki Lego w domu, to akurat to nie działa, wybacz. Tak, takie cuda nie. E, bardziej to działa na karty Pokémon podobno, to działa też bardzo dobrze. Jak powiesz dziewczynie, hej ma, chcę zobaczyć mojego Charizarda, jakiego mam w domu, to wtedy wszystkie laski są twoje od razu. To od razu ci mogę powiedzieć, że wszystkie laski będą twoje, jak wpadniesz na chatę i powiesz, sorry, na chatę, na klub i powiesz, że masz takie cuda jak tutaj. No bez dwóch zdań dyskusji akurat będzie takie wow, ale mi się podoba to. To, to, to jest dla mnie to coś akurat, co zrobiłeś tutaj. To jest dla mnie najlepsze, co może być. Masz trochę tekstów na Lego? Trzeba spróbować. <laughs> Najpierw Charizarda musisz mieć, stary. No zacznijmy od tego, że musisz sobie Charizarda kupić. Jak kupisz sobie Charizarda, dopiero wtedy możesz.